Pamiętacie urodzinową loterię Castoramy? Jeżeli nie, to szybko Wam przypomnę. Z okazji urodzin Castoramy każdy, kto zrobił zakupy i zarejestrował swój paragon, brał udział w losowaniu. I było strasznie dużo nagród do wygrania. Samochody, elektronarzędzia, ale była też nagroda główna, którą była metamorfoza wnętrza. sto tysięcy złotych na jej wykonanie i ja, a dokładnie mój projekt. Salon jest w najjaśniejszym miejscu, z olbrzymimi drzwiami balkonowymi, a tutaj mamy sypialnię. I zobaczcie, do sypialni prowadzą drzwi numer jeden, a tutaj mamy drzwi numer dwa. Dlaczego tak zrobiliśmy? Chcieliśmy wyciąć jak najmniejszą część, tak żeby ten salon nie wydawał się zbyt wąski. Naszym zwycięzcom bardzo zależało na tym, żeby mieć jak najwięcej miejsca do przechowywania. Natomiast najbardziej jestem dumna z tego, że udało nam się tutaj zrobić sypialnię, która może jest malutka, ale spełnia absolutnie wszystkie oczekiwania pani Marioli i pana Leszka. Jaki był motyw przewodni? Pani Dorotko, prosimy o mnóstwo miejsca do przechowywania. Jest tego absolutnie mnóstwo. Tutaj ukryliśmy zarówno wszystkie sprzęty, jak i miliardy półeczek. Ta przestrzeń jest naprawdę duża, dzięki temu, że ta sypialnia, teraz to idealnie widać, jest tak niewielka, wszystko wydaje się bardziej przestronne i jasne, a tego się tutaj bardzo mocno bałam. Bardzo ważnym elementem też jest tutaj podłoga. To są panele i one, słuchajcie, wcale nie są z najwyższej półki. Wyglądają przepięknie, jak prawdziwe drewno. Podzieliłam tutaj podłogę, ale bardzo delikatnie, ponieważ panel jest w salonu kuchni i w sypialni i w kawałku przedpokoju, ale wchodzimy na piękne kafelki. I bałam się, że nasi zwycięzcy nie zgodzą się na nie, ale udało się ich przekonać. Zobaczcie. Tutaj dodatkowo macie inspirację, jak optycznie skrócić przestrzeń. Te drzwi, moi drodzy, prowadzą do łazienki. Bardzo elegancka przestrzeń. Łazienka jest duża, a punktem wyjścia były kafle. Te same kafle, które widzieliście w przedpokoju. Mamy tutaj biel i mamy tutaj kilka odcieni szarości. Ten mały, niepozorny element sprawia, że mogliśmy nie stosować tutaj brodzika. Ale mm, być może tego nie widać na pierwszy rzut oka. Tutaj jest spadek. Chodzi o to, żeby cała woda nam wlatywała do odpływu i ta kabina dzięki temu jest bardzo nowoczesna.
Mam tutaj zupełnie inną sytuację niż w programie, bo w programie moi bohaterowie nie znają projektu. Natomiast jeżeli chodzi o naszych zwycięzców, to zarówno pani Mariola, jak i pan Leszek uczestniczyli w jego tworzeniu, w tym jak będzie wyglądać kuchnia, jak będzie wyglądać całość, gdzie robimy ściankę, ale nie widzieli jeszcze całości, nie widzieli tego z dekoracjami i denerwuję się tak samo jak w programie, tyle wam powiem. Dzień dobry, witajcie w domu.
Dzień dobry.
<laughs> Chodźcie, chodźcie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mua.
No robi wrażenie.
To jest to, co <laughs> w zasadzie chciałam bardzo.
Mm.
Ja wam jeszcze przedstawię osobę, która z ramienia mojego biura projektowego koordynowała to wszystko. Znaczy przedstawię naszym widzom, bo wam nie muszę. Teraz idę, idę po nią.
Tak.
<laughs> Chodź. Chodź, chodź, chodź. Jest! Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Eliza, co było dla ciebie najtrudniejsze w tym mieszkaniu poza cudownymi dwoma oknami na tylu metrach? <laughs>
No tak, to chyba jest z tym związane, czyli układ funkcjonalny, który był bardzo nietypowy, wymagający, ale
Mhm.
Mhm.
dla Państwa udało się stworzyć, myślę, taką propozycję, która realizuje wszystkie potrzeby.
Tak.
Mamy duży stół, wygodną sypialnię, dużo szaf. Wszystko zgodnie z planem.
Wszystko to, o co nam chodziło.
Dobrze, więc ja chciałam powiedzieć, że warto brać udział w loterii paragonowej. I to możecie potwierdzić, prawda?
Dokładnie.
Oczywiście.
Jedna wizyta w Castoramie, jeden paragon zarejestrowany w loterii i jeden odebrany telefon. No i życie Marioli i Leszka totalnie się odmieniło. Nie tylko literalnie, bo mają nowe mieszkanie, pięknie urządzone, ale też wszystko pozmieniało się w ich życiu, przyspieszyło. Mam nadzieję, że będą tutaj bardzo szczęśliwi.